Strony Sigma X dwa D. I z tym filmie jestem z Miłoszem.
Siema, ale to będzie taki krótki film, bo ten, nie powiem, co Tomek będzie robił, a dokładnie.
Bo robimy, bo robimy opening, bo robimy opening karnetu. Na razie jeszcze nie mam karnetu, ale patrzcie, czekajcie. Ja mam dziewięćset fałdolców. Bierzemy fałdolce i będziemy kupować y, karnet. Mm. Kurde. Nie, ja tu... A dobra, tam chcę scrollować, tak tam. Dobra. Zdobyć karnet bojowy. Kupujemy karnet bojowy. E, potwierdź. Pot, potwierdź. Kupiony karnet bojowy jest. Dobra. I skinek do... I ej, stary, teraz już dostałem Duma. Teraz już dostałem Duma. Na samym start.
A bo zadania zrobiłeś pewnie.
A, bo pewnie zrobiłem wcześniej tak, zadanie pewnie. Na początku wszystkie fałdolce odbieram. Na początku wszystkie fałdolce odbieram. Mm. Bo pewnie wcześniej, tak właśnie jak ty mówiłeś, to pewnie wcześniej już zrobiłem zadanie, ale nie mogłem, ale nie mogłem. Albo, z, albo nie wiem, albo mi się pomyliło, albo zrobiłem, albo nie. Nie wiem.
Pewnie zrobiłeś, ale nie miałeś karnetu, więc nie mogłeś duma odebrać, ale jak kupiłeś karnet, to dostałeś.
Mhm. Mm. No. A, tu już nie ma. A, trzeba jeszcze wbić na dół. No patrz, czekaj. Yy, tak jest. A, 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 a.
Mhm.
A dos...
Ale nie masz tego. Czy masz?
Nie miałam emotki. Nie mam emotki. Ja jeszcze, jeszcze zrobię tu opening jeszcze cały czas. Przez, przez cały czas będę robić opening. Je, jeszcze te emotki, emotki różne. Ej, od, ej, od czego teraz zacząć? Od emotek?
Nie wiem, od fałdolców.
Nie, ja już fałdolce całe. Tylko, ale nie mam wystarczająco poziomu, więc jeszcze nie mogę całych.
Ej, stary, ja muszę na chwilkę pójść. A nie, będę tu. Jednak.
No dobra. Ile mam fałdolców? pięćset pięćdziesiąt, więc chyba...
Mam mały problem, bo krew mi z nosa zaczęła lecieć, ale dalej tu siedzę, bo mam chustki w pokoju.
Dobra, teraz, teraz biorę emotki te takie do różnych. Do Gwenpool, od Gwenpool. Mhm.
Ustawię mapkę, może zagramy.
Jeszcze ta emotka. A nie wiem, czy mi wystarczy na wszystkie. Ja bym chciał teraz chyba poodbierać te, te. Ja bym chciał teraz chyba odebrać.
Skiny?
Tak, wiem. Mm, tak właśnie. Tu, tu odbierzmy.
O i widzowie, jeżeli jeszcze nie patrzyliście do sklepu, to w sklepie jest darmowa emotka do odebrania.
No to jest, tak, jest taka pół na pół. Dobra. Kontynuuj, ojej.
Poczekaj, ustawienia sobie zmienię.
Nie wiem, czy mi wystarczy.
Język po angi- na angielski wezmę.
Po co?
Na chwilę.
A.
Żeby sprawdzić, jak jest bohaterka po angielsku. No i już se zmienię.
Ja chcę odebrać na razie, chcę na razie odebrać bananka. Jest mega ładny.
A,
Dobra. Ja nie zaczynam. Ja byle jak to otwieram. Dobra. Widzę, specjalnie dla was wbiłem poziom, żeby nagrać film, bo miałam już mega blisko do karnetu, więc chciałem wam nagrać film.
dobra. Zmieniłem se język. Już znowu na polski.
Hmm. Będziemy, będziemy, na pewno będziemy musieli, na pewno będziemy musieli przez ten weekend grać mega dużo, żeby jeszcze mi trochę powbijać poziomów.
Ale w tygodniu też chyba możemy grać, co?
Nie, w tygodniu jak będę mieć wol, jak będę mieć czas, to tak. Bo, bo teraz będę, będę, będę teraz z panią od religii będziemy się przygotowywać z całą klasą na komunię pierwszą.
Tak. Ja już to mam za sobą.
Ty masz już.
Ej, a wiesz, że na rocznicę nie ma, na rocznicę komunii nie ma prezentów. No u mnie tak nie będzie, bo ja mam urodziny w rocznicę komunii.
Widzowie, przepraszam, ale coś się dziwnego stało przez chwilę. Przez chwilę było takie... I było słychać echo. Ale jesteśmy już?
Jestem.
Dobra.
Dobra, tu jeszcze. Nie wiem, czy mi starczy.
Dobra, krew mi z nosa przestała lecieć.
Nie, nie wiem, czy mi starczy na... Nie wiem, ja, dobra, odblokowałem już siódmy, jakby siódmą stronkę z tymi skinami tam po...
A Jezu, ja dawno nie zaglądałem na początek karnet w ogóle.
Dobra, dobra, idę jeszcze po jakieś emotki. Fajne. Dobra, a nie, to mam już, dobra. No ale dobre, to spróbujmy. Nie, nie uda. Nie, nie uda mi się. A, a. Ej, uda mi się, ej, uda mi, uda mi się jeszcze, o, uda mi się jeszcze skina chyba.
Ej, a nie ma spadania, Duma. Ej, a zagramy Lego? Na chwilkę?
Ej, patrz, patrz.
Poczekaj.
Ej, błagam, że... Ej, jest, tylko trochę dziwny taki. No.
Ej, czemu ten, ten dum tak wygląda?
Nie, ja nie chcę grać, ja nie chcę grać. To.
Nie, ale to na chwilkę. O, weź, daj swój świat, bo ja chcę ten. Coś przetestować.
Nie, ja nie chcę.
No dobra. No bo w karnecie był zestaw do Lego od Duma.
Ale trochę dużo tych kilofów. Zrobiliśmy jeszcze jedną.
Toż trzeba zaraz, a nie lepiej później przyjechać, wciśniesz?
Hmm, cisnę. Ja, ja będę na pięści Duma lecieć. Będę, będę na pięści Duma, mam to teraz ubrane. Jeszcze wszystkie motki, ile tego trzeba odbierać. Tego trzeba miliony odbierać. To jest mega sporo motek w karnecie. Ej, ale...
Hm.
Przy, przy...
Tu jest mega sporo wszystkiego.
No wiem, to jest, to jest sporo tych rzeczy.
No i to się opłaca. Jak, jak możesz grać, to taki... Jak masz czas na granie, to taki karnet się opłaca.
No wiem, opłaca się mega.
No bo te skiny nigdy nie...
Bo te skiny już, bo te skiny już nie będzie można kupić potem.
No nie będzie.
No to jest takie coś, to jest takie coś na przykład jak z różnymi skinami, że jak miałeś tego skina.
Trochę jak Travis Scott, że nigdy nie powróci chyba.
Chyba nie. Ekran, dobra, jeszcze tu powinien mieć jakiś, nie, nie wiem. Ej, to...
A wiesz, że możesz po prostu ten... Se nagrody, odbierz strony kliknąć i tam wybierasz, ile nagród chcesz z, z danych stron i wtedy masz To wszystko?
Samo mi się, może, może mi samo się odbierać za gwiazdki, serio?
Za gwiazdki? No. Kliknij sobie odbierz strony. Wybierasz se ile chcesz stron, ile gwiazdek masz, żeby ci starczyło i to ci się kupi.
Aha, o to, ej, to, to ja teraz będę tak robić.
Wszystko.
Ta, czekaj, ja chcę, ja chcę jeszcze podsumować, jakie skiny mam. Mam, mam tego, mam, mam M F mam ten skina, mam tego skina, a w ogóle, ej, tu, a,
Kurde, zginąłem. A jaki jest twój ulubiony skin z tego karnetu?
Doom. Wiem, że jakby on jest z karnetu, ale mi się najbardziej podoba Doom.
A nie, no jest z karnetu.
Mi się najbardziej podoba Doom, chyba. Ej, teraz zagrajmy Battle Royale jako Doom.
Ej, faktycznie ten zwykły Doom jest lepszy niż ten, ten ze stylem.
Złoty.
O matko boska, co to za dzikie krzaczory.
No patrzę, że on jest tylko taki złoty.
Już gościu zginął.
Teraz... Ej, a ja nie muszę chyba robić z... A nie, jeszcze, jeszcze jak chcę, to muszę, to zrobię.
Ale masz zestaw Lego tam. Do Lego Fortnite.
A, widzę. Jest, mam karnet.
W końcu?
Może... Mam kar. Znaczy nie, że już...
Ja od razu na początku sezonu, jak do domu wróciłem.
Nie, bo ja, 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 nie, ja nie miałam. Stary, teraz zagrajmy rundkę jedną. Jako Doom.
Poczekaj. Dobra, przegrałem w B S-ie. Budowy zagrajmy coś innego.
Widzowie. O dobra, no.
Co? To co gramy?
Nie wiem. Może za tego Escape Rooma Doom, co graj. Nie, nie.
Nie, poczekaj.
To już graliśmy. Tylko muszę o tą mapkę dojść do, do ulubionych. Dobra. Nie, nie, to czekaj, bo chciałam, ja chcę wejść w tego.
Jezu, no.
Co to jest?
Nie pamiętasz?
O nie, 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 ja nie chcę w to grać. Nie ma mowy, ja w to nie zagram. O nie mowy. Nie chcę teletybuś. Nie chcę.
Bo nie baw się, jedz, bo nie mam czasu.
Dobra.
A jak się następnym razem chce jeść, to trzeba przyjść i powiedzieć, a nie może drzeć się w pokoju.
Ja chcę wejść w tamtą twórcę, to... Mm. Ale mam po... Nie, go, ten, ten gościu też jedną mapkę stworzył. Dawaj, Avengers. Ej, dawaj, ubie... dawaj ubieramy Avengersa. Dawaj ubieramy tego. E, War Machine.
Kapi... Albo kapitana e, Jonesiego. Kapitan Jakie?
Nie, bo, nie, bo to, nie, bo to jest w stylu tego.
Ej, a Spider-Man jest z Avengersów?
Ej, stary! Ej, stary, ten, ten War Machine ma mega ładny skin, ognisty, taki niebieski, zielony.
Każdy ma tak.
Każdy ma tak?
By, bo był update karnetu.
A może dawaj zagramy? No nie no dobra, zagrajmy Dooma. A, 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 a.
Ej, bye bye w sezonie czwartym mapo. Bye bye mapo sezonu czwartego. Nie, zginiemy wszyscy. Ej, tymczasem wszyscy, co grają Battle Royale i zero budowania, giną. <laughs> Co?
Tak, pokazuję. Doom wygrał, Miłosz wygrał grę w lobby.
Bo zniszczył całą mapę. To ja to dalej nagrywamy.
Tak.
A, dobra. To macie... Ej, w poprzednim Escape Roomie domowym, jak graliśmy, to głowy Ironmana... Ty! Przez okno wyskoczyłem.
Gdzie jest sekret, to jest sekret.
O. Ale da, da, mniej daje niż ten. Nie wyskakuj, zginiesz. Ale mniej daje niż sekrety w domowym.
Trzeba, trzeba, zna, trzeba znaleźć coś, trzeba znaleźć coś, co nas uchroni. O, jetpack za łóżkiem. Z, zginąłem na...
Uj! A trzeba dolecieć do pokoju tego!
Aha.
Jetpackiem.
Hmm.
Lecisz! Nie, nie znalazłem nic. Może trzeba nawalać w jakieś szafki.
Wiem, tak, bardzo często jest tak, że trzeba walnąć w coś i to wtedy się tak otwiera. Takie wrota.
A może tu jest coś?
O, przycisk na górze był. Na górze był przycisk. Ja nie wchodzę w czaszkę.
O!
Znaczy, Boże, jaką czaszkę.
Hełmofon.
Może w to? To. To.
No tu są... Tu nie ma drzwi.
O!
Nie. O.
Obraz był.
Tu musimy znaleźć coś, czym da się rzucić.
Ja sprawdzam obraz. No, dobra.
Musimy znaleźć coś, czym da się rzucać.
Więc jedziemy, a nie grasz. Włączę zaraz internet. Dzisiaj i tak już nie ma internetu, bo masz czytać książkę, obiecałeś.
A potem ja będę grać, będę się czytać książkę, bo mam lekturę.
Już!
Tak.
Jezu. Współczuję. I utknąłem.
Ale mam pomysł, mam pomysł.
A, utknąłem!
Stary, mam pomysł.
Pomóż! Da się odrodzić?
Stary, mam pomysł. Stary, mam pomysł. Dzisiaj przeczytam całą lekturę i jutro będziemy mieć czas na granie.
Ej. To jest kinda big brain.
Przeczytam dziś, przeczytam dzisiaj calutką książkę, a jutro będziemy mogli grać. Maćku. Czekaj, ja muszę jeść. Ty, ty szukaj, ja muszę jeść, bo tato się wkurzy.
Jest! Puszka! To chyba nie ta. Nie to trafiłem. Ale nie zbieraj głowy Ironmana. Tu jest jeszcze. Nie trafiłem. W ciebie walnąłem chyba. Ja ta puszka zabrała ci życie?
Mhm.
Ja chcę wrócić. Nie da się. Łe. Masz?
Mhm. Kończę. Tej.
Karta! Ja już mam. Nie zbieraj. Metal! Szafki. Ja już zbiorę. Dobra.
Ja, ja się ubieram. Albo
O, użyj.
kończę filmik. Pa, widzo, pa widzowie.